Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Nie układa się współpraca pomiędzy radnymi powiatowymi. Na ostatniej sesji Rady Powiatu polem walki była uchwała dotycząca zmian statutu starostwa.
Były zarzuty o tworzenie zamętu i sabotowanie prac komisji, podważanie legalności przedstawionych propozycji i w ogóle pracy komisji statutowej, oskarżenie o opóźnianie procedowania i groźba nawet kilkugodzinnego głosowania nad poszczególnymi poprawkami. A wszystko przy, wydawałoby się, niebudzącej emocji uchwale o zmianie statutu powiatu ostrowieckiego. Taki wymóg wynikał z konieczności dostosowania obecnych zapisów nie tylko do aktualnej sytuacji w powiecie, ale przede wszystkim do aktów prawnych. I choć opinie komisji do przedstawionej nowej wersji statutu były pozytywne, to radni opozycji przedstawiali całą gamę uwag, zastrzeżeń i propozycji, często wręcz kosmetycznych zmian zapisów. Zaczęło się od zarzutu o ograniczanie kompetencji i zaskakujące zakończenie pracy komisji statutowej.
Na spotkaniu 21 maja 2019 roku przewodnicząca komisji pani Małgorzata Sobieraj przedstawiła nam zapis, można powiedzieć wtedy już ostateczny tego statutu, tylko że po prostu my jako część radnych uczestniczących w tej posiedzeniu tej komisji nie wyraziła zgody na te zapisy, no i miały być one doprecyzowane. Podczas tego posiedzenia tej komisji pani przewodnicząca wyszła, mówi, że musi zaakceptować to zarząd, bo mówi, zarząd nie na tak przedstawił po prostu tą zmianę i czy wyrazi zgodę na te propozycje, które my tutaj chcemy po prostu wnieść. I wróciła po paru minutach i oznajmiła, że zarząd nie wyraził zgody na wprowadzenie po prostu tych zapisów. No to dla mnie to jest to bardzo dziwne, bo po prostu komisja powinna nad tym sama procedować. I w uchwale, i jeszcze mało tego, po prostu tego samego po powrocie, bo powiedziano nam, że komisja zakańcza, można powiedzieć, już pracę i podczas głosowania, które się odbyło nad przyjęciem tego statutu, statut nie został przyjęty, można powiedzieć. A tutaj w uchwale Rady Powiatu Ostrowieckiego z dnia 30 stycznia mamy zapisane w paragrafie numer 3, że komisja powinna zakończyć swoje prace najpóźniej do dnia 30 kwietnia 2019 roku. Prace komisji w terminach później takich określonych jak 21 maj, 30 wrzesień czy 15 październik, to po prostu Naruszyły po prostu uchwałę, którą Rada tu przyjęła, wskazując ten termin określony na sporządzenie tego statutu.
Przede wszystkim zapominać, co było celem głównym. Celem głównym było sporządzenie pewnego projektu, który właśnie powstał. I ten cel został osiągnięty. I czy kwestia do 30 kwietnia, czy do któregoś października, czy września, to jest nieistotne. Istotne jest to, że ten projekt powstał i on w tym momencie jest przedmiotem procedowania.
Statut Powiatu Ostrowieckiego zaproponowany w załączniku do niniejszej uchwały jest wynikiem prac Komisji Statutowej Rady Powiatu Ostrowieckiego. Otóż moim zdaniem, szanowni państwo, nie jest. Dlaczego? Dlatego, że na ostatnim posiedzeniu Komisji Statutowej statut w ostatecznej wersji nie został poddany pod głosowanie.
Grupa radnych, twierdząc, że jak gdyby ta komisja już formalnie nie może pracować, odmówiła głosowania nad przedstawionym projektem. Natomiast projekt był opracowany, przedstawiony, były tam wprowadzone bardzo takie nieliczne zmiany. I jeszcze chciałam podkreślić, że tak naprawdę te nowe statuty tak naprawdę powinny powstać w poprzedniej kadencji.
Potem przedstawiono całą serię propozycji zmian i poprawek zapisów.
Proponuję wprowadzić podpunkt 7 dotyczący wypowiedzi przedstawiciela klubu radnych, gdzie tutaj nie jest uwzględnione. To jest jeden. Następnie jest paragraf 25, punkt 7. Radny oddaje głos, stawiając znak X przy wybranej odpowiedzi. Wpisanie znaku X przy więcej niż jednym rozstrzygnięciu, brak znaku X powoduje nieważność głosu. I tyle, kropka powinna być. Wykreślić zapis dopiski lub skreślenia powodują nieważność głosu.
Trzeci raz ten statut zmieniamy, ponieważ państwo w poprzednim powołaliście niezgodnie członka zarządu, czy ustaliliście, że zarząd będzie liczył mniej osób. No, ile jeszcze komisji będzie doraźnych na przykład, żeby ten statut był taki, jak potrzeba. No źle to świadczy tak naprawdę o całej naszej Radzie, ale dobrze, do meritum. Rozdział drugi, panie przewodniczący, sesje Rady Powiatu, paragraf 13. Punkt pierwszy. Przed każdą sesją przewodniczący Rady po zasięgnięciu opinii starosty ustala listę zaproszonych gości na sesję. Z całym szacunkiem dla pani starosty.
To pan przewodniczący ustala listę gości zaproszonych i naprawdę no dla mnie niezrozumiałe jest to, dlaczego zasięgać ma pan przewodniczący, skoro jest przewodniczącym rady i on organizuje sesję, ma zasięgać opinii starosty.
Myślę, że to jest w ogóle chyba zaciągnięte z wcześniejszych statutów, z tego co pamiętam. Zawsze tak było, że właśnie tak to wyglądało. Taki był zapis z tego, co ja pamiętam. Teraz jest kwestia formalna. Ja bym musiał zapytać jednak pana mecenasa, bo jeśli tych poprawek będzie bardzo dużo, to kwestia jest taka, że my będziemy te poprawki musieli głosować. Pani tutaj będzie musiała wpisywać je w system informatyczny i nie wiem, ile to potrwa.
Padł nawet zarzut dotyczący sabotowania prac komisji przez opozycję.
Państwo wprowadzacie zamęt, bo powinniśmy na tym dyskutować na komisjach. Od tego są komisje i te poprawki powinny być zgłaszane na komisji. Powinniśmy siedzieć na komisji i wypracować dokument, który dzisiaj byłby procedowany, a w tej chwili mamy sytuację kuriozalną. Po raz kolejny proszę kolegów radnych, aby takie rzeczy na komisji były procedowane, a nie w tej chwili dochodzi do takiej sytuacji.
Dostaliśmy naprawdę masę dokumentów. Prosimy, żeby radni nas nie pouczali, bo często w Sejmie również decyzje zapadają w ostatniej chwili.
Kiedy zorientowano się, że dyskusja i głosowanie nad każdą taką zmianą może zabrać bardzo dużo czasu, padł wniosek, by projekt uchwały wraz ze wszystkimi proponowanymi na sesji poprawkami wrócił do komisji statutowej.
Chodzi o to, żeby kluby radnych przede wszystkim poprzez swoich przewodniczących zgłosiły zestaw wniosków. Oczywiście zakładamy, że jeżeli podejmujemy na nowo de facto pracę nad uzupełnieniem zapisów czy poprawą zapisów statutu, no to te wnioski powinny być, nazwijmy to, definitywne. Co oczywiście nikt nie może dać gwarancji nam jednej. Nawet przy założeniu takiego trybu pracy nikt nie zagwarantuje, że oba kluby i wszyscy radni jako komisja się zgodzą na wszystkie propozycje. Natomiast plus niewątpliwy sytuacji będzie taki, że będzie jasno określony zestaw konkretnych wniosków.
Żeby to były ostatecznie wnioski, żeby nie pojawiły się nowe. Natomiast wyobrażam sobie tak, że na sesji zostanie przedstawiony jakby statut po komisji statutowej, ale też będą załączone wnioski, bo jeżeli komisja statutowa ich nie przyjmie, to możemy się spodziewać, że Państwo na przykład na sesji z powrotem zgłosicie do przegłosowania. Żebyśmy już wszyscy wiedzieli i mieli na aktach, na kartce wypisane te wnioski i stanowisko tej komisji.
Po tej długotrwałej dyspucie zdecydowano się przy jednym głosie sprzeciwu radnego Roberta Rogali o ponownym przeanalizowaniu wszystkich propozycji zmian do statutu przez komisję, a dopiero po przyjęciu skorygowanej nowej wersji dokumentu skierowaniu go pod obrady samorządu.
Z okazji zbliżającego się Święta Niepodległości w publicznym przedszkolu nr 19 na osiedlu Ogrody odbył się przegląd pieśni patriotycznych. Maluchy ubrane w biało-czerwone stroje zaśpiewały znane piosenki nawiązujące do historii Polski.
Przegląd pieśni patriotycznych nie mógł rozpocząć się od tego najważniejszego dla wszystkich Polaków utworu. Przedszkolaki z dziewiętnastki udowodniły, że nie tylko świetnie znają słowa hymnu, ale wykonują go z pełnym zaangażowaniem. Okazją do zorganizowania takiej uroczystości było oczywiście zbliżające się Święto Niepodległości. To była doskonała okazja do nauki o polskich barwach narodowych, godle, ale także pieśni i kompozycji kojarzonych z określonymi wydarzeniami historycznymi. Najmłodsze grupy wiekowe, czyli dzieci w wieku 4, 5 i 6 lat, z przejęciem wykonywały więc piosenki o ułanach,
Przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, panienko, pukają, wołają, panienko.
legionach
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi serce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
czy też sentymentalną balladę o partyzantach.
Do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy.
Były też całkiem współczesne piosenki o narodowej dumie
Jesteśmy Polakami, Polakami, hej! Naszym godłem orzeł biały na czerwonym tle. Bieli czerwień nasze fladze, nasze fladze, hej! Bom ojczyznę kocham szczerze i nie oddam jej.
czy pojmowaniu wolności.
Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz, łatwo je zrozumiesz.
A występy przedszkolaków urozmaicił występ zespołu harcerskiego Nie ogarniesz.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa Salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Prezydent miasta Jarosław Górczyński zaprasza wszystkich ostrowczan do wspólnego świętowania Narodowego Święta Niepodległości. Oficjalne obchody odbędą się 11 listopada od godziny 10:30 mszą świętą w intencji Ojczyzny w kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Po mszy uczestnicy przejdą ulicami Starokunowską i Sienkiewicza do Parku Miejskiego pod pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego, gdzie zaplanowane są okolicznościowe wystąpienia, a także oprawa muzyczna w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej działającej przy Szkole Muzycznej pierwszego stopnia. W Ostrowieckim Browarze Kultury odbyły się ostatnio dwa koncerty zorganizowane przez Miejskie Centrum Kultury. Pierwszego dnia zagrał zespół Phrenology z Lublina, drugiego wystąpił duet Paulina Lenda-Kozub i Piotr Kozub.
To był wyjątkowy muzyczny weekend w Ostrowieckim Browarze Kultury, a to za sprawą wydarzenia pod hasłem W październiku gramy jazz. W piątek zagrała lubelska grupa Phrenology. Był to pierwszy koncert, jaki odbył się wewnątrz Ostrowieckiego Browaru Kultury.
W zasadzie pierwszy koncert taki poważny w Ostrowieckim Browarze Kultury, nie inauguracyjny na zewnątrz, a w tychże naszych wnętrzach Phrenology, chłopaki z Lublina, kapitalne trio, fajni młodzi ludzie, wesołki, technicznie super, muza super.
W sobotę przed ostrowiecką publicznością wystąpił duet Paulina Lenda-Kozub i Piotr Kozub, a po występie odbyło się jam session.
Paulina Lenda już w Ostrowcu znana, bo i Wielki Ogień od strony konkursowej i wygrany ten nasz festiwal, i od strony jurorskiej też już oceniająca dokonania młodych i nie tylko młodych, więc to jest dzień jutrzejszy i ta nowość, na którą Państwa zapraszam i do której Państwa zachęcam. Będziemy przygotowani na jam session, czyli po tym koncercie, który się o 19 jutro zacznie i pewnie koło 20:30, 20:45 skończy. Przenosimy się albo do kawiarenki, albo zostaniemy w tej naszej sali wielofunkcyjnej i kto ma ochotę na klawiszu, kto ma ochotę na gitarce, kto ma ochotę pośpiewać, kto ma ochotę zebrać to wszystko do kupki z jakimiś bongosami może.
W październiku Gramy Jazz ma szansę na stałe wpisać się w kalendarz wydarzeń kulturalnych organizowanych w Ostrowieckim Browarze Kultury.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.